Gynofobia. Termin wywodzący się z połączenia greckich słów gune, kobiety i phobos, strach. To irracjonalny i intensywny lęk przed kobietami. Wcześniej zaburzenie to było znane pod łacińskim określeniem horror feminae. Gynofobia jest zaliczana przez specjalistów do fobii społecznych, które znacząco utrudniają normalne funkcjonowanie w społeczeństwie. Paniczny strach przed kobietami może mieć różne konsekwencje i to nie tylko w zakresie rozwoju życia towarzyskiego i zawodowego. Koreluje bowiem często z innymi zaburzeniami i chorobami psychosomatycznymi. Jak objawia się to schorzenie, skąd się bierze i jak sobie z nim radzić? Właśnie tego dowiesz się z dzisiejszego odcinka. Ciekawym jest fakt, że nie tylko mężczyźni, ale także kobiety mogą być dotknięte gynofobią. Chorzy boją się nie tylko obcych kobiet, lecz mogą również doświadczać strachu przed członkami rodziny, jak matka czy siostra, bądź przed swoimi partnerami romantycznymi. Osoby z tym schorzeniem mogą unikać interakcji z kobietami na każdym poziomie, od drobnych, niezobowiązujących rozmów po tworzenie związków, ponieważ paraliżujący strach często prowadzi nawet do ataków paniki. Chociaż fobia ta nie jest oficjalnie uznana przez piątą edycję podręcznika diagnostycznego i statystycznego zaburzeń psychicznych D S M pięć, można ją potencjalnie zdiagnozować za pomocą kryteriów określonych dla fobii specyficznych. Ponadto istnieje również coś takiego jak wenustrafobia lub kaligenefobia, które odnoszą się do lęku przed pięknymi kobietami i są schorzeniami powiązanymi z gynofobią. Strach przed kobietami może dotyczyć zarówno dzieci, jak i dorosłych. Często objawy z dzieciństwa ustają wraz z procesem dojrzewania. Jeśli jednak nie miną bądź nie zostaną odpowiednio przepracowane, to mogą pozostawić po sobie ślad na całe życie. Warto podkreślić, że gynofobia to nie to samo co mizoginia. Mizoginia jest nienawiścią lub uprzedzeniem wobec kobiet, o czym więcej dowiesz się z odcinka na jej temat. Gynofobia natomiast jest zaburzeniem o charakterze lęku społecznego, w którym strach wyzwalany jest przez myślenie o kobietach bądź interakcję z nimi. Chorzy mogą odczuwać szereg objawów, między innymi nudności, zimne poty i kołatanie serca, które są niejako sygnałami wysyłanymi przez organizm, mówiącymi, że coś jest nie tak. Dlatego dotknięci gynofobią unikają kobiet bądź całkowicie się izolują.
Objawy gynofobii. Pacjenci cierpiący na kliniczny lęk przed kobietami mogą odczuwać następujące objawy. Uczucie intensywnego i przytłaczającego strachu i niepokoju podczas myślenia o kobietach lub spotkaniach z nimi. Niezdolność do kontrolowania strachu i reakcji fobicznych, nawet pomimo świadomości, że owy strach jest irracjonalny. Rosnący poziom niepokoju podczas wyobrażania lub realnej interakcji z kobietami. Celowe unikanie sytuacji społecznych, w których mogą spotkać kobiety. Wszystkie wymienione objawy znacząco wpływają na codzienne funkcjonowanie, a do tego dochodzą fizyczne reakcje organizmu, między innymi drżenie, duszności, przyspieszona akcja serca, ucisk w klatce piersiowej, zawroty głowy, nudności, rozstrój żołądka oraz suchość w ustach. Niekiedy towarzyszą im również objawy psychologiczne, takie jak ataki paniki, wahania nastroju, natrętne myśli dotyczące kobiet, utrudnione formułowanie myśli w obecności kobiet. Ponadto u dzieci gynofobia może skutkować wybuchami płaczu, ucieczką lub odmawianiem wsparcia zaproponowanego przez kobietę. Dokładna przyczyna rozwoju irracjonalnego i skrajnego lęku przed kobietami nie jest do końca znana. Jednak podobnie jak w przypadku większości specyficznych fobii, uważa się, że źródeł gynofobii należy szukać w genetyce i środowisku. Przeanalizujmy więc parę czynników. Po pierwsze, czynniki genetyczne. Osoby z rodzinną historią fobii lub zaburzeń lękowych częściej rozwijają specyficzne fobie, między innymi takie jak strach przed kobietami. Po drugie, czynniki środowiskowe. Czynniki środowiskowe również odgrywają istotną rolę w gynofobii. Traumatyczne doświadczenia z kobietami są jednym z głównych czynników powodujących strach przed nimi. Przemoc psychiczna, fizyczna lub seksualna, odrzucenie i niewierność, publiczne upokorzenie oraz wszelkie inne negatywne doświadczenia mogą prowadzić do intensywnej fobii. Niektórzy specjaliści od zdrowia psychicznego uważają, że nierozwiązane problemy z okresu dzieciństwa dotyczące relacji z matkami również mogą być czynnikiem przyczyniającym się do występowania zaburzenia. Gynofobia dziecięca może wpływać na życie pacjenta aż do jego dorosłości, skutkując odbieraniem kobiet jako potencjalnego zagrożenia zarówno o charakterze emocjonalnym, jak i fizycznym. Po trzecie, wychowanie. Najczęściej przyczyną pojawienia się tego rodzaju fobii jest jednak wychowanie. Jeśli od dziecka chłopiec obserwował despotyczną matkę, której bez sprzeciwu podporządkowywali się wszyscy członkowie rodziny, to w jego umyśle powstał uogólniony, zafałszowany portret wszystkich kobiet. Z drugiej strony, jeśli chłopiec był wychowywany wyłącznie przez ojca, Jego relacje z kobietami również mogły zostać zaburzone, zwłaszcza w sytuacji, jeśli matka opuściła rodzinę i dzieci, a ojciec, uogólniając, nastawiał syna przeciwko płci przeciwnej, budując mu tym samym zafałszowany obraz wszystkich kobiet. Do pozostałych czynników można zaliczyć strukturę naszego mózgu i osobowość. Ktoś, kto jest bardziej zachowawczy, wrażliwy lub ma z góry przyjęte negatywne nastawienie, może częściej bać się kobiet. Warto poruszyć jeszcze jedną kwestię. Intuicyjnie mogłoby się wydawać, że tylko fobia ta będzie dotyczyć zwłaszcza mężczyzn, jak się okazuje, również kobiety bywają nią dotknięte. Przyczyny są podobne, również dzielą się na genetyczne i środowiskowe. Kluczowy będzie oczywiście obraz kobiet, jaki został wykreowany przez najbliższe otoczenie. Zwłaszcza relacja z despotyczną matką bądź siostrami może skutkować tym schorzeniem lub z rówieśniczkami w szkole. Bowiem relacja matki z córką wpływa nie tylko na dojrzałość emocjonalną młodej kobiety, lecz również na jej sferę tożsamościową. Zaburzone poczucie tożsamości, niepewność wobec własnej wartości i brak poczucia piękna swojego ciała spowodowane toksyczną relacją z matką mogą powodować lęk przekładany na ogół kobiet w społeczeństwie. Kobiety będą odbierane jako wiecznie oceniające i to dodatkowo zazwyczaj w negatywny sposób, co naturalnie prowadzi do izolowania się od nich. Gynofobia stanowi solidną udrękę i przeszkodę w codziennym życiu. Wysoki poziom lęku spowodowany tym zaburzeniem może niekorzystnie wpływać na relacje oraz wyniki zarówno w szkole, jak i w pracy, utrudniać bądź całkowicie uniemożliwiać budowanie relacji, czy to przyjacielskich, czy romantycznych, zakłócać przebieg życia społecznego, chociażby podczas wizyt w sklepie, urzędzie czy u lekarza, odbierać radość z życia i satysfakcjonujące korzystanie z wielu jego elementów. Dlatego, jeśli spotkasz się z takim problemem w twoim otoczeniu, nieważne czy to będzie dziesięcio-, dwudziesto- czy czterdziestoletnia osoba, zareaguj zrozumieniem i chęcią pomocy. Ważne jest, aby osoby borykające się z lękiem przed kobietami szukały fachowej pomocy i leczenia. Nie ma co prawda opracowanej konkretnej metody, jednak specjalista do spraw zdrowia psychicznego może zalecić odpowiednią terapię, leki lub połączenie obu, co może zminimalizować skutki, pozwalając na normalne funkcjonowanie w społeczeństwie. Kobiety zasługują na szacunek, a nie strach. Gynofobia niestety to utrudnia. Wpływa nie tylko na ich osobiste relacje, ale również może prowadzić do zaburzeń nastroju, depresji, izolacji od społeczeństwa czy nadużywania substancji uzależniających. Przy dziesięciu tysiącach polubień powstanie podobny materiał, tym razem o androfobii, czyli strachu przed mężczyznami. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.